Hejka, tutaj Anita i jak zawsze musimy omówić ostatni aktualizację, w której zmieniony został automat Stanów. <laughs> I jeszcze później Wam pokażę nowe maści, a bardziej trochę zmienione maści Morganów. Obejrzymy sobie jeszcze może coś tam od CC Creations. Nowe zapowiedzi, więc zapraszam do odcinka. Okej, już Wam pokazuję tutaj to, co zaczęliśmy. Na przykład teraz sobie stoimy i bardzo płynnie zmieniamy każdy z schodów. Tutaj sobie szybko zatrzymamy się. Pokażę Wam też przejście. Nie wiem, czy mi się uda z tempa do galopiku. No, widzicie, jak ładnie zmieniamy. Dobra, teraz akurat kusuję. Gorzej jest z zejściem jakoś u mnie. Ale też damy radę, tylko jeszcze raz. I jedziemy. Dobra, udaje się mniej więcej. Ja Wam ładnie zakusuję. I też kolejna zmiana, która dla mnie jest też widoczna. Z kusa do cofania i z cofania do stępa z powrotem, bo nigdy z cofania nie mogłam takiego zrobić, takiego szybkiego przejścia. Zazwyczaj gdy się cofałam, mogłam zrobić boom i dopiero później z powrotem. Zobaczymy, ile sekund uda mi się, no może nie sekund, ale w ile mi się uda tak sobie zrobić szybko galop. O, widzicie, tak szybciutko. I teraz, no nie, zatrzymałam się. Ale dobra, zrobię sobie teraz też ładnego dęba. I kolejną zmienioną rzeczą też są skoki. Zobaczymy sobie wybicie z tej. Tutaj wam zrobię zwolnione tempo. Chyba ładnie to widać.
I tutaj spróbuję zrobić zdjęcie. O. Aha, dobra. Wzbijamy się. Tutaj, dobra, lepiej wam pokażę na takim tym. Wzbijamy się, jesteśmy w górze. Okej. I opadamy normalnie, mniej więcej. Ale wzbijanie jest pewno poprawione. Czy ten opad jest dokładnie poprawiony? To się okaże, bo jeszcze sobie zmienimy na innego konia. Na przykład na dzikuska. A teraz dajcie oczywiście łapeczki w górę i subskrypcję. Chyba jeszcze zbieramy do 80. Nie jestem pewna, ile dokładnie mamy, bo nie zdążyłam sprawdzić. Ale też dajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów z aktualizacji i nie tylko. Ok, jedziemy sobie zmienić konika na dzikuska. Więc okej. Hop. Okej, już jesteśmy na dzikusku i teraz pokażę wam jego chody. Te, które się oczywiście zmieniły, jak zawsze. Coś mi się znowu zacięło. Ok. Na początku mamy szybki ruch z stępa do kusa i do galopików i cwał. Wiadomo. Szybkie również zatrzymanie. Tutaj mamy jeszcze dęba. Ale najważniejsze, co nas najbardziej interesuje, to jest skoczek, czyli... Ok, ktoś tutaj już przeszkodził. Wybijanie się. Też mam taki bardziej skoczek. Jeszcze raz wam pokażę wybijanie się. Dokładnie klikasz i od razu ten. Jak widzicie, tutaj mamy od razu wybijanie. Tutaj. Tylnych nóg się odbijamy i spróbujemy skoczyć. Dalej mamy już skok i schodzenie niżej, a sam skok trwa bardzo szybko. Hop, hop, hop. No, będziecie mogli słyszeć dużo razy spację, ale to dlatego, że nawalam w nią. Tak, żeby pokazać Wam bardzo szybkie ruchy skoków. Ok. I kolejna ważna sprawa, czyli stęp, stęp, wolny galopik. Stęp, wolny galopik lub jak w grze niepoprawnie jest cwał. I z powrotem stępik. Albo stęp, cofanie, stęp, cofanie, stęp, cofanie, stęp, jeszcze raz, stęp, Galopowanie, stępowanie, galopowanie, stępowanie, galopowanie, galopowanie, stępowanie, galopowanie i stępowanie. Okej, no tyle co mam wam do pokazania na dzikusku. A teraz lecimy do naszego Belgijka. Bum. Okej, jesteśmy na Belgijku, czekoladce, czekolady. I tutaj również zaczynam od szybkiego stępa, kusa i galopiku, kusa, galopiku, stępa, kusa, galopiku, galopu, cwału i lagi, dlatego że serwer jest cały zapchany. Czekajcie chwileczkę, może uda mi się zobaczyć, kto to jest na serwerze. Może mi się uda. Bo niezbyt wiem, kto to. Kto jest. Czekajcie, bo są bardzo wielkie rady. Aha, X-Mason. Tylko niezbyt wiem, gdzie on. Ale już sobie sprawdzamy. Wiem, omijam wam z aktualizacji, ale zaraz wracam. Okej, już jestem, jakby nie jestem pewna, co dokładnie robiłam, ale pokażę wam jeszcze raz te chody, bo chyba ich nie pokazałam. Trochę czasu minęło odkąd była ta sekundkowa przerwa u was. Ale dobra. Już wam pokazuję jeszcze raz te chody. Gdzie mamy tak. Chyba je już pokazywałam, ale dobra. Tak, pokazywałam je. O, przepraszam was. Dobra, zrobię sobie te przeszkody, które robiłam w poprzedniej wersji filmu, bo niestety nie nagrało mi się część z dzikuskiem i z czekoladką, więc wiecie. Trochę tam ucięło mi, więc wiecie, nie nagrał się po prostu ekran, rozumiecie mnie pewnie. A przy okazji dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dobijamy 80 subów. Pamiętajcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego filmu o aktualizacji lub innych. Mam przyszykowane dla Was jeszcze filmy. Mam nadzieję, że już może nie, może dzisiaj wlecą, ale to jeżeli uda się, bo ten film mogę zmontować późno i może wlecieć późno, ale to nie z mojego niestety powodu. Tylko z powodu, że montowanie takich filmów nie jest proste, więc wiecie. A poza tym Dzisiaj jeszcze wleci, albo już na 100% jest, film pod tytułem Szlech i Kolekta versus SSO. Możecie mnie ocenić w komentarzach, które grafiki są lepsze lub nie grafiki, tylko malowania. Jak widzicie, tutaj X-Mason się już wylogował, ale to takie, wiecie, na jego kanał. Dzisiaj było fajne losowanko i fajne chowanego, więc wiecie, <laughs> dajcie mu subeczka, bo subki, bo brakuje mu do 13 tysięcy bodajże, do 3K, 13K. Do 3K to <laughs> brakuje nam bardzo dużo. <laughs> Ale jak widzicie, te skoki są bardzo płynne. O, no bardzo płynne. <laughs> I jeszcze zrobię sobie tutaj B konfigurację, gdzie mamy tak. Galopik, kus, przyspieszenie do galopiku wolnego teraz. Galopik, szybszy, kus, galopik, hop. To bardzo się przydaje przy takich właśnie jazdach. Tutaj robimy hopki, hopki, przyspieszenie do tej przeszkody. I teraz do tej na środku. Nie wiem, czy dobrze to wykonuję, ale staram się jak mogę. Tam widzicie dużo fanów X-Masona. Hop. Ok, tu powinnam kusikiem. Cwał i hopka. Teraz na te przeszkody najeżdżamy. I dwie hopki. Ok. To jeszcze skręt, który na pewno nie pokazałam. Tutaj ładnie możemy skręcać koniami. To jest trochę nieprzyjemne, bo inaczej to czuć. Ale mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Ja się oczywiście z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczora, popołudnia. Wiadomo. I papatki!